Święta to bardzo dobry czas na biznes. Mamy do czynienia z gorączką przedświątecznych zakupów. Obserwujemy w grudniu w porównaniu do listopada około dwudziestoprocentowy wzrost sprzedaży w handlu detalicznym.
W tym roku w Szczecinie obrodziło świątecznymi jarmarkami. To oznacza, że to może być świetny sposób na biznes. W dzisiejszym odcinku programu Zakładamy Firmę pokażemy Wam, jak można zarabiać na świętach.
Muffiny świątecznych z przyprawą korzenną. Jezu, jak to pachnie. Także u mnie już klimat świąteczny. Grudzień jest pracowity, ponieważ jest dużo imprez, jeszcze firmowych, jest dużo wydarzeń, tak jak Mikołajki minione, a czy teraz są jarmarki nasze tutaj w mieście, a teraz w weekend właśnie były jarmarki na zamku. Natomiast cukiernicy też mają pełne ręce roboty, no bo sezon świąteczny, tak? I święta niedługo. Na święta wszyscy chcieli mieć pyszne ciacha czy potrawy, więc to jakby sugeruje sam miesiąc. Natomiast patrząc pod kątem całego roku, Wielkanoc i Boże Narodzenie zawsze były bardzo intensywne dla nas. Więc zobaczymy, jak w tym roku będzie. To ciężki zawód, tak? Bo to są nieprzespane noce, to jest bardzo ciężka praca fizyczna, ale jednak ta satysfakcja klientów jest jakby taką naszą największą nagrodą. Kiedy jest najciężej? <laughs> Jak są kryzysy, tak? Czyli ciężko się podnieść, no są kontuzje najróżniejsze, ale też jeżeli jest bardzo dużo pracy, no to wtedy zapas kawy jest potrzebny.
Najpierw trzeba mieć pomysł. Pomysł myślę, że trafiony, a później kwestia produkcji, czyli wymyślenie przez modelarkę, później projektu bombki, później odlew formy i czas produkcji, czyli szkło wdmuchane w formę, srebrzone, malowane etapami, kapslowane i pakowane.
Wartość rynku ozdób choinkowych szacowana jest na miliony złotych, ale co ciekawe, klienci coraz częściej zamiast produkowanych masowo w chińskich fabrykach bombek wybierają rękodzieło.
Mamy tutaj w produkcji też i wianki, i choinki. Choinki, taką ciekawostkę, niektóre to po prostu też latem zbieramy łupki bobrowe, także też i zwierzęta nam pomagają, także mamy z bobrowych, wszystkie mamy zamontowane lampki L E D, także są świecące. Są też bombki, czyli jakieś z dekupażem, są zbrokatowane. No jest szeroka gama produktów. Jeżeli kończymy święta, To dla mnie sezon na następne święta zaczyna się już od stycznia. Okres taki, który mogę sobie pozwolić, że jest luzem, to jest między świętami a Sylwestrem.
Bez choinki nie ma świątecznego klimatu. Nic więc dziwnego, że Polacy każdego roku w grudniu kupują nawet cztery i pół miliona świątecznych drzewek. Ale jeżeli ktoś myśli poważnie o tym biznesie, no to nie może obudzić się we wrześniu, że w grudniu chce sprzedawać choinki. To biznes skomplikowany, wymagający cierpliwości, a także dobrych znajomości. Akcja choinka, rozumiem, co oczywiste, trwa w grudniu, ale ile takie firmy jak Rajski Ogród do tego grudnia się przygotowują?
Tak naprawdę przygotowania trwają cały rok, bo już po zakończeniu akcji są jakieś podsumowania sezonu i wstępne plany co do przyszłego roku, a tak naprawdę praca przy choinkach trwa cały rok na plantacjach, na, na naszych zaprzyjaźnionych hodowlach pracownicy cały rok dbają o te choinki, nawożenie, przycinanie, dbają o to, aby prawidłowo rosły. A już od gdzieś okresu lipca, sierpnia zaczynamy wy-, wybór najładniejszych drzewek i przygotowanie ich do sprzedaży w grudniu.
To, to się ludziom wydaje, że to rośnie w parę tygodni, a to przecież nieprawda.
Taka choinka ma około dziesięć do dwunastu lat, więc jest to sporo czasu, naprawdę i dużo pracy włożonej. Na pewno okres przedświąteczny jest dla nas okresem intensywnym, jednak przy naszej branży jest to taki, można powiedzieć, bufor na zimę.
Bombki paprykarze pokazują, że jak jest pomysł na biznes, to zaraz za tym mogą pojawić się pieniądze. Ale słuchajcie, inicjatyw, jak można zarobić w czasie Świąt Bożego Narodzenia, jest znacznie więcej. Przykładowo osoba, która śpiewa kolendy na wieczorze firmowym, może jednego wieczoru zarobić nawet dwa tysiące złotych. No ale wiadomo, tu potrzeba talentu wokalnego, a jego nie każdy posiada. Posłuchajcie, co na temat pomysłów na świąteczne biznesy mówią nasi eksperci. Mówi się, że biznesy świąteczne typu choinki, bombki to są takie biznesy, które same się sprzedają i same się promują. Czy to prawda, czy może nie do końca prawda?
Myślę, że te biznesy są bardzo wdzięczne do promowania, ponieważ możemy tworzyć pewien swego rodzaju storytelling i opowiadać historię czy powstawania tych bombek, bo wierzę, że część biznesów tworzy je ręcznie, również ludzi, którzy stoją za pow- historią powstania takich bombek, a także pokazać naszym odbiorcom, naszym klientom, jaką rolę te bombki, te choinki odegrają w ich życiu przy ich e, wigilijnym stole. To jest świetny pomysł na biznes, jeżeli chcemy go wypromować szybko, ponieważ istnieją ku temu techniki, takie jak na przykład reklama Google Ads czy reklamy sponsorowane na Facebooku czy Instagramie. Dzięki nim w szybki sposób dotrzemy do tych użytkowników, których chcemy w tym czasie, a nie będziemy musieli przez cały rok dbać o to, żeby poświęcać swój budżet na reklamy.
Obserwujemy duży wzrost zainteresowania klientów Rękodziełem. Myślę, że to jest dobry kierunek. Lubimy kupić na prezent coś, co jest wyjątkowe, nietypowe, co wyróżnia się w ofercie handlowej.
A więc na koniec w imieniu swoim, a także Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości wszystkim przedsiębiorcom życzymy dużo zdrowia, szczęścia, spokoju i tego, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym drugim wasze biznesy funkcjonowały bez żadnych zakłóceń. A jeżeli jesteście młodymi przedsiębiorcami albo dopiero zakładacie biznes, to pod tym adresem znajdziecie wszelkie informacje, jak wasz biznes można jeszcze rozkręcić, dofinansować i sprawić, żeby w przyszłym roku działał jeszcze lepiej.